Aby wymodelować taki skomplikowany kształt jak na przykład zlewka, należy postępować w sposób następujący. Dodajemy do sceny, może na początku zresetuję wszystko, aby mieć wyjściowy układ. Usuwam kostkę, dodaję do sceny coś takiego jak cylinder. Cylinder oczywiście przełączam w tryb edycji i podnoszę go jedną jednostkę Blendera, tak by stał na siatce. I od razu mogę na samym dole zaznaczyć tę krawędź, która jest w podstawie. Następnie robię bevel. Bevel powiedzmy sobie taki i teraz jak zaokrąglę go troszeczkę, to mam od razu zrobione dno. Dno w zlewce nie jest idealnie płaskie, więc mogę tutaj zrobić też mały inset, następnie kolejny inset i tę wewnętrzną ściankę mogę delikatnie podnieść do góry. Teraz zajmę się górną krawędzią. Zauważcie, że zlewka powinna być otwarta, a więc w trybie edycji usuwam górną ścianę poprzez X Delete Faces. I teraz jakbym chciał zrobić tutaj dzióbek, to potrzebowałem przede wszystkim ustawić sobie odpowiednią wysokość tej zlewki. Załóżmy, że będzie taka. I teraz dodam jedno rozcięcie, które jest w połowie. Następnie drugie, które jest w połowie tej górnej części i teraz tutaj jeszcze jedno. I teraz w tym miejscu mogę dodać kilka takich rozcięć, na przykład tyle. To po to, aby te rozcięcia były takie, żeby mi zagęszczało ładnie ten dzióbek, który w tej chwili chciałbym zrobić. Jednak zanim taki dzióbek zrobię, to zaznaczę sobie górną krawędź, włączę tryb edycji proporcjonalnej w trybie Sharp i spróbuję na początku zrobić taki niewielki kołnierz. W niewielkim zakresie. Zlewka może mieć na przykład tego typu brzegi. I tak powinno właśnie to wyglądać na przykład. I teraz jak zaznaczę sobie taki jeden z końców tutaj, stojąc oczywiście w widoku Front Orthographic, to po prostu wystarczy, że go pociągnę i w pewnym zakresie na przykład zrobię coś takiego. Powstaje mi taki dzióbek. Ten dzióbek rozciągam do poziomu, czyli nie niżej, żeby nie był taki wiszący dzióbek, tylko po prostu, żeby był poziomo. W zlewce właśnie tak było. Zobaczcie, że tworzy mi się tego typu geometria. Ta geometria być może wymaga poprawienia, to już jest sprawa indywidualna, ale ja zostawię to tak, jak jest. Mam elegancki dzióbek. No i teraz, aby była tutaj pewna grubość tej zlewki, jakaś jej faktura, powiedzmy sobie taka, powiedzmy przypominająca troszeczkę może szkło, dodam po prostu modyfikator Solidify. Bez najmniejszej żenady. Może to być taki, który rośnie z zewnątrz albo do środka. Takiego. I teraz po tym modyfikatorze dodam też Subdivision Surface i zobaczcie, tworzy mi się bardzo ładnie, elegancko wyglądająca zlewka. Te dwa modyfikatory można następnie zastosować. Ctrl A, Ctrl A. Gotowe. Zobaczcie jeszcze, jak wygląda siatka tej zlewki. Wygląda mniej więcej w ten sposób. Okay? Ona jest teraz biała, ponieważ mam tutaj zaznaczenie typu Object, wybiorę sobie ze schematu i będzie pomarańczowa, czyli tak jak normalnie przy zaznaczeniu. No, jeszcze można dać Shade Smooth. Bardzo prosty obiekt. Polecam się pobawić. Nie wiem, jak wam się dobrze kojarzy chemia ze szkoły. Mi się kojarzy wspaniale. Więc można wbudować również coś takiego.